Cześć, dobry wieczór, witam. Dzisiaj mamy gościa specjalnego w naszym małym studio. Naszym gościem jest Wiktor.
Dobry wieczór, miło mi.
Wiktor, zaprosiłem Ciebie tutaj dzisiaj do studia w imieniu własnym i tego polskiego Forever, bo jesteś osobą, która się pojawia na naszych Success Day.
Jestem od pierwszego Success Day, kiedy po dołączeniu moim tutaj do firmy, byłem na każdym.
Na każdym. To bardzo dobrze, bardzo ładnie. To towarzyszy rozwojowi. Jak długo jesteś związany z firmą Forever?
Od osiemnastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku.
A kiedy jesteś precyzyjny, taki niemiecki porządek, rzekłbym. A gdzie mieszkasz na co dzień?
No właśnie w Niemczech. <laughs>
Wiem. Eee, jesteś przykładem osoby, która działa na dwóch rynkach. Jesteś Polakiem mieszkającym na stałe w Niemczech z planami powrotu do Polski, z tego co wiem.
Dokładnie tak, to jest moim marzeniem już, e, z tego względu też, że, e, mam punkt zaczepienia.
Eee, super. Powiedz mi, jak wiele lat mieszkasz na rynku niemieckim w Niemczech?
Na rynku niemieckim już dwanaście lat mieszkam.
dwanaście lat. Znaczy większość dorosłego życia, rzekłbym. Zdecydowanie. Jesteś młodym człowiekiem. Jak to się stało, że jesteś z nami, że jesteś Forever?
Mm, trafiłem na moją liderkę Agnieszkę Gurland i zapytałem się jej, czy może powiedzieć mi więcej. No i tak się to zdarzyło, sta-, zda-, zdarzyło.
A powiedz, jak trafiłeś, bo to mnie ciekawi, bo
E, a, mm, <laughs> to jest fajna historia śmieszna, bo jak, y, chyba każdy prawie z nas, e, scrollowałem TikToka. Ja nie znałem wcześniej firmy Forever.
część z nas się nie przyznaje, ale masz rację, chyba jak każdy z nas. <laughs> Ale znalazłeś Agę w Niemczech, tak?
E, w Niemczech, dokładnie.
Dobrze, powiedz mi, jak to się stało, że się znalazłeś na rynku niemieckim? Jesteś Polakiem, mieszkasz trochę na dwa domy, rzekłbym. Co się stało, że wyemigrowałeś?
Połowę życia moi rodzice gdzieś tam wyjeżdżali do Niemiec, pamiętam. I, em, ja jakiś czas też byliśmy u babci z siostrą, ale te Niemcy gdzieś tam, no zawsze był ten styl życia lepszy i mm, ja pamiętam, nie mogłem dostać umowy n-, na pełny etat u dyrektora mojego tamtego pracodawcy, u którego pracowałem jeszcze wtedy, w dwa tysiące dziesiątym roku.
W Polsce jeszcze.
Tak, w dwa tysiące czternastym roku. Em, więc postanowiłem poszukać pracy w Niemczech. Tak też się stało. Wyjechałem, zostawiłem całe życie i nie było to łatwe.
To jest bardzo trudne, wymaga to wielkiej odwagi. Ja bym chciał się na tym momencie zatrzymać, dlatego że okazuje się, że Polacy za granicą, czy weźmiemy Stany Zjednoczone, czy właśnie rynek niemiecki, mają znakomite wyniki. Czy myślisz, że to jest przede wszystkim również tego, że osoby, które zdobyły się na taki wyjazd, mają tak dużo odwagi do tego, by dokonać jakiejś zmiany, że poznanie nowego biznesu, nowego sposobu pracy, jakim jest multilevel marketing, jakim jest Forever, jest dla nich łatwiejsze niż tym, którzy nie mogą się ruszyć ze swojego miejsca?
Y, Właśnie myślę, że tak, e, nie ujmując oczywiście nikomu, z-, tylko że już samo emigrowanie do innego kraju wiąże się z ogromną odwagą i, e, faktycznie nam, emigrantom, jest łatwiej podjąć decyzje takie, żeby pójść po nowe, E, bo mam już w tym doświadczenie, wyemigrowaliśmy, więc y, myślę, że tak.
Mi się też tak cieszę, że potwierdzasz tę moją tezę, bo każda zmiana wymaga odwagi, wymaga wyjścia z takiej strefy komfortu czy dyskomfortu, nieistotne. Natomiast zmiana polegająca na zmianie kraju, miejsca zamieszkania, języka wokół ciebie, środowiska, to jest ogromny przełom. Czy ty miałeś w tym momencie, jeżeli sobie przypomnisz, ten, który to był rok dwa tysiące czternasty, czy miałeś z tym jakiś ogromny problem?
dwa tysiące czternasty jakby.
Czy to jakieś było duże cierpienie dla ciebie wewnętrzne, żeby znaleźć się w obcym miejscu, w obcym środowisku, w obcym państwie?
No tak, zostawiłem swoje jakby życie, przyjaciół, znajomych, y, też rodzinę, ym, więc ta tęsknota też i nosta- nostalgia pojawiała się bardzo często, ale też w innym kraju po prostu też nie czułem się jak w domu.
Mhm.
Bardzo. Może to troszeczkę po paru latach gdzieś tam mniej odczuwałem, ale gdzieś tam nagle dalej wiem, że jestem nie, nie, nie w swoim kraju, tak więc... Ale musiałem wyjechać wtedy, pamiętam, bo chciałem troszeczkę zwiedzać też. Niestety pracując w Polsce nie mogłem sobie na to pozwolić.
Mhm.
I zacząłem spędzać, spełniać właśnie moje marzenia. Zacząłem zwiedzać różne kraje, różne kultury. I też chcę spełniać dalej swoje marzenia, dlatego jestem Forever.
Znaczy to jest super, bo tak naprawdę zwracasz uwagę z jednej strony na marzenia, a z drugiej strony <clears throat> już to powiedziałeś, to nie będę nawet o to pytał, że spełniasz swoje marzenia nawet kosztem pewnego rodzaju wyrzeczeń czy zmian. Czy zdarzyło ci się przebranżowić wcześniej? Czyli wyjeżdżając do Niemiec, czy zmieniłeś swój zawód, pracę, miejsca, czy pracę wiadomo, ale zawodowo, czy przeżyłeś taką zmianę totalną?
Tak, tak. Przeżyłem taką zmianę totalną ze względu na to, że już wtedy potrafiłem po niemiecku bardzo ładnie mówić, płynnie, więc zaproponowano mi pracę w biurze jako rekruter, gdzie nigdy tego nigdy wcześniej nie robiłem.
Mhm.
Więc oczywiście, że wiązało się to z pewnymi, z pewną nauką, ale to tak samo jak tu w Forever. <laughs>
No właśnie kolejne moje pytanie, czy przejście z kolei do branży nowej, bo nie byłeś wcześniej w żadnym networku, czy masz jakieś doświadczenia wcześniejsze?
Miałem półroczne doświadczenia, aczkolwiek e, bardzo źle wspominałem ten czas, e, bo nie było to dokładnie, było to całkiem in-, coś innego niż tutaj. Em, tam nie było żadnego wsparcia.
Wsparcia, wsparcia, czyli ludzi, bo to ja często, ja często powtarzam, że najcudowniejsze w naszym biznesie to jest to, że pracujemy z ludźmi.
Tak, społeczności. Mhm.
Bywa, że czasami jest to najtrudniejsze w naszym biznesie, że pracujemy z ludźmi. Czy nauczenie się nowego biznesu, poznanie Forever i wdrożenie tego w życiu, w życie, byłeś rekruterem, no to dużo wspólnego tutaj, bo to też sponsoring jest związany z rekrutacją. Jak odnajdujesz pracę w Forever w porównaniu do tamtego, tamtej profesji, tamtego zawodu, który wykonywałeś? Czy jest dużo trudniej, czy łatwiej, czy inaczej?
Mm.
Ciężko porównać, nie, nie zastanawiałem się nad tym, więc ym, to pytanie mnie teraz zaskoczyło, aczkolwiek y, no, na, pracując u kogoś na etacie jest całkiem inaczej, tak? Dostajemy gwarancję wypłaty i, i, i mm, jeżeli szef nas lubi, zrobimy ten okres próbny, przejdziemy przez niego, no to, no to gdzieś tam, jeżeli oczywiście też mamy wyniki, bo jest controlling, mm, duży nacisk i presja ze strony góry, e, tutaj tej presji nie mam.
Mhm. Jak sobie z tym radzisz?
Bardzo dobrze.
Czy masz taką samodyscyplinę?
Em, m- Mam dyscyplinę, aczkolwiek em, musiałem się em, zmierzyć z różnymi wyzwaniami tutaj, e, dokonać pewnych zmian mentalnych, em, bo nie mogłem się zorganizować, ale krok po kroku dążyłem do tego, żeby właśnie inwestować w swój samorozwój i dziś jestem tutaj, gdzie jestem.
Do tego nawiążemy, bo to nie przypadkiem nie masz znaczka w klapie. Na co dzień z dumą nosisz, tu rozmawialiśmy o tym, że no stary już jest nieaktualny, a na nowy, na wręczenie poczekajmy chwilę. Ale chciałbym się zatrzymać jeszcze na tej dyscyplinie, którą masz w sobie. No, mówi się o niemieckim porządku, również polskim przysłowiowym, znaczy polskim, w polskich przysłowiach mówi się niemiecki porządek.
Mm.
A jak to jest, bo pracujesz jednak z Polakami? Czy potrafisz zaszczepić w tych, którzy jeszcze nie mają tego nawyku, samodyscypliny, zaplanowania pracy, takiego poczucia obowiązku wobec samych siebie, bez obowiązków związanych z pracodawcą czy przełożonym w zakładzie pracy, fabryce, firmie, wszystko jedno. Czy potrafisz tego nauczyć innych, czy po prostu pokazujesz własny przykład i to wystarczy?
Myślę, że jest to jedna z takich dobrych cech lidera, gdzie jak masz zespół, e, rozwijasz się oczywiście też w tym kierunku, żeby poprowadzić ludzi, ale nie jest aż to takie trudne. Mm, Wystarczy też pokazywać im swoją drogę, którą tutaj się przeszło, e, i wykorzystać swoje doświadczenie do tego, żeby też osiągali tutaj swoje sukcesy.
Co najbardziej lubisz w swojej pracy w Forever?
Relacje z ludźmi.
Czego nie lubisz?
Jejku. <laughs> Muszę się, <laughs> muszę się zastanowić. E, Kocham odmowy. <laughs> Pokochałem je. Jest to... <laughs> Hmm.
No to cudowny pomysł. Ja spotkałem się pierwszy raz chyba właśnie z taką sugestią, że pokochaj odmowy, polub ten moment, kiedy ktoś mówi nie, bo każda taka odmowa przybliża cię do sukcesu.
Tak.
I to mówił nie byle kto, bo Kim Matzen, jeden z top liderów europejskich i światowych. Także ty już się tego nauczyłeś. No to szybko.
<laughs> Hmm.
<laughs>
<laughs> Em, Czego nie lubię? Nie, nie, nie mam pojęcia. Nie jestem w stanie wymyśleć. Nie przygotowałem się na to pytanie.
Nie, to bardzo dobrze. Nie rozwijaj tego, nie drążmy tego tematu. Czy generalnie lubisz tę pracę, lubisz ludzi, odmowy kochasz wręcz.
Niech to tak zostanie.
No to cudownie. E, Powiedz, Wiktor, Pracujesz teraz więcej na rynku niemieckim, czy więcej na rynku polskim? Bo ja może zdradzę taką tajemnicę, masz numer, twoim krajem operacyjnym są Niemcy, natomiast w Polsce, tak jak powiedziałem, możemy cię spotkać na naszych Success Day i rozwijasz biznes tu w Polsce. Jak te proporcje wyglądają i czy, na ile ci przeszkadza, a czy pomaga praca na rynku niemieckim i wdrażanie tego samego systemu na rynku polskim?
Mm, już dwa razy przeszła mi myśl, żeby zmienić rynek operacyjny na Polskę.
Zapraszamy.
<laughs> Więc, y, jest to do, ym, do, myślę, że też do zrobienia, także, ale chciałbym się skupić na tych dwóch krajach jednak, tak? Bo my emigranci jesteśmy odważni, więc chciałbym do tej grupy docelowej też, e, uderzyć, e, bo wiem, że gdzieś jest tam, e, są tam osoby, które potrzebują takiej zmiany, tak?
Mhm.
I potrzebują, em, no nie wiem, takiej pomocy i też wsparcia, gdzie, e, tak jak ja potrzebowałem. Mm, ale Polska jednak, no, procentowo tutaj dużo więcej mam partnerów z Polski i zainteresowania.
Mhm.
Też właśnie nie wiem. Polacy są ogólnie odważni, jestem z nas, nas bardzo dumny.
No, ja absolutnie również. Jesteśmy narodem, co lubi walczyć, gorzej czasami z utrzymaniem tego, co zdobędziemy. No ale rozumiem, tu jeszcze walka się nie skończyła, do diamenta daleka droga. Ale bo nie powiedzieliśmy na początku, chociaż już w momencie, kiedy wchodziliśmy na antenę, pojawił się, zostałeś menadżerem. E, chciałbym, żeby chwilę teraz opowiedział nam o swojej drodze do menadżera. Od czego się zaczęło? Klasycznie pewnie od decyzji, tak?
E, klasycznie, od decyzji, tak.
I co dalej?
Hmm, praca nad sobą, praca nad sobą, e, oczywiście. Ym, robiłem codziennie swoją pracę w Forever. Codziennie. Przez, e, powiedziałem sobie, że miałem swoje obiekcje. Powiedziałem, że jak mi nie wyjdzie, jak mi się nie uda jeszcze wtedy, to chociaż będę miał produkty, ale codziennie robiłem, ponieważ powiedziałem sobie, nie, musisz podejść do tego poważnie i rób to przez rok czasu, ale codziennie i zobacz, co się wydarzy. Więc na pierwszym Success Day byłem bez zespołu na początku, a już na drugim zespołem.
E, co to znaczy codziennie robiłem Forever?
Em, robiłem kontakty, mówiłem o produkcie, używałem produktów i, e, inwestowałem swój czas w samorozwój.
Przyznaj nam się. Tak. Super, czyli kwestia samorozwoju plus codzienna ta rutyna, budowanie nawyków, yy, no, codziennej pracy, czyli tak. kontakty, prospecting, poznawanie nowych ludzi i dzielenie się produktem. Czy tak naprawdę wszystko to, co towarzyszy nam od pierwszego dnia aż po Diamond Managera jeszcze dalej. Rozumiem, że nie przerwałeś tego.
Nie, nie przerwałem. W ostatnim czasie przez niecałe dwa tygodnie, mm, zrobiłem trzydzieści siedem kontaktów.
Brawo. A kiedy zostałeś menadżerem?
Em, menadżerem zostałem, e, z końcem, znaczy, no prawie z końcem październi-, października.
Więc, y, robię to dalej.
Super. I teraz nad tym się zatrzymajmy znowu, bo to jest największy problem, szczerze mówiąc, może nie największy, ale jest takie wyzwanie w Forever, bo bardzo często osoby, które osiągają te pozycje, przekraczają ten Rubikon, zostają menadżerami, myślą sobie tak, no zasłużyłem na odpoczynek, jestem gość, teraz będę mówił innym, co mają robić. Ty tego nie uczyniłeś, dalej kontynuujesz. Czy w jakiś sposób jest to wynikiem twojej jakiejś świadomości tego, co robisz, czy to naturalnie ci poszło? A jeżeli nie naturalnie, to powiedz, jak siebie zmusiłeś do tego, żeby nie usiąść, nie celebrować tylko sukcesu, ale wspierać dalej własny zespół, bo oni jeszcze do końca nie doszli.
Y, po- Wiesz co, Jacku, powiem tak, że pomyślałem sobie wtedy, że dobra, troszeczkę oddechu nabiorę, tak, te trzy albo cztery dni, ale nie. Em, miałem bardzo dużo zapytań właśnie ze strony ludzi i taka świadomość, że oni czekają na moją odpowiedź, e, a mogą faktycznie zacząć i zmienić swoje życie, więc nie mogę odebrać im tej szansy. Dopóki te kontakty gdzieś tam są, to po prostu lecę z tą falą dalej.
Super, znaczy generalnie no to jest takie słowo odpowiedzialność, również za tych ludzi, których zaprosiłeś do współpracy. Jaki masz plan, jeżeli chodzi o jeszcze koniec roku dwa tysiące dwudziestego piątego i rok przyszły, który myślę, że będzie takim pierwszym, który wchodzisz jako menadżer. No i jak rozumiem, dopiero rozpoczynasz swoją podróż, przygodę i, i sukces.
Dopiero się rozpędzam, więc na pewno Eagle. Tak jak obiecałem mojej liderce Agnieszce Gurlance, że będę w jej strukturze pierwszym menadżerem, e, tak jestem, do, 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 dotrzymałem słowa, ale też afirmuję już Diamond Managera, więc, y, wszystko jest możliwe.
Brawo, brawo. Wysokie wyzwanie teraz, które chcę ci zaproponować i mam nadzieję, że podejmiesz. Czy myślisz, że zobaczymy się w Afryce Południowej, w Sun City i będziesz Eagle Managerem do końca kwietnia?
Ciężko na to pracuję i tak, będę się skupiać tylko i wyłącznie na tym.
No brawo, no generalnie jest to absolutnie możliwe, jest to wyzwanie, to miejmy tego świadomość ogromne, że trzymam kciuki, myślę, że wszystko jest możliwe przy twoim nastawieniu, pracowitości i zaangażowaniu i mam nadzieję, że twoi ludzie również pójdą za tobą gremialnie i również będą mieli swoje marzenia, które będą spełniać właśnie, a nie czekać, aż coś się stanie.
Jest to wyzwanie.
Ile czasu spędzasz w Polsce, a ile czasu w Niemczech?
Ym, w Niemczech spędzam teraz już mniej czasu, w Polsce jestem więcej.
Mhm.
Ze względu na to, że dziś cieszę się tym, że robię tylko tą pracę forever i mam po prostu też więcej czasu, więc mogę być w domu.
Mhm. To jest pewnego rodzaju paradoks. Ja miałem okazję słuchać twojej rozmowy i podcastu, który nagrywałeś z Agą właśnie, ze swoją sponsorką.
Tak.
I ku mojemu zaskoczeniu, może nie zaskoczeniu, ale tak szczerze mówiąc, chapeau bas, Zrobiło na mnie wrażenie to, że powiedziałeś, chciałbym, żebyśmy tutaj również o tym powiedzieli, że podejmując dodatkowe wyzwanie, dodatkowe obowiązki, podejmując się pracy, współpracy z Forever, pracowałeś na dwóch etatach.
Mm, mm, to znaczy, y, na etacie w pełnym wymiarze i na dodatkowej pracy w niepełnym wymiarze, czyli jakieś dwieście godzin w miesiącu robiłem.
Czy, no, i znalazłeś czas na Forever.
Nie miałem czasu, nie ukrywam, aczkolwiek, y, da się wygospodarować go na pewno.
Co było twoją motywacją wtedy największą? Bo wyjechałeś do Niemiec, to co powiedziałeś, żeby, wiadomo, zarobić większe pieniądze, żeby spełniać marzenie, podróżować, zmienić otoczenie. Jesteś odważnym człowiekiem jak emigranci, ale podróże to też jest przejaw odwagi, poznawania nowych miejsc, nowych ludzi, nowej rzeczywistości. A jak tutaj to zadziałało?
Wiesz co, to jest też tak jak z tym pytaniem, czy Afryka. Ja się skupiam na tym, co mogę zrobić, a nie nad tym, co się może nie udać, więc ja skupiałem swoją uwagę wtedy nad tym, żeby pozbyć się chociaż tej dodatkowej pracy. Po to, tylko na początku po to tu przyszedłem, żeby dorobić pięćset euro w miesiącu.
Okej. No proszę, no coś, coś nie wyszło, na szczęście jest więcej, <laughs> także bardzo się cieszę i oby tak dalej.
trzysta pięćset.
Kto do ciebie dołącza? Czy osoby, które chcą dorobić, czy od razu te, które widzą wizję wielkich sukcesów, czy jedni i drudzy?
Myślę, że to jest tak, znaczy to Forever pokazało mi przede wszystkim tak, że przyciągam podobnych ludzi do siebie, czyli takich zdecydowanych, którzy chcą iść po więcej od razu. Em, bardziej ta, takie osoby mam w zespole, takie mocne.
Mhm. Ile masz linii w tej chwili takie, które stawiasz, które będą twoim przyszłym menedżerem? Nie liczę tych, których jeszcze nie poznałeś, bo codziennie masz nowe kontakty i to ciągle się zmienia.
Em, dwie, dwie tu jestem pewny. To jest minimum oczywiście.
Okej.
Em, na tą chwilę, tak jak
No to moi drodzy, jeżeli wiecie, o kim mówi Wiktor, to bierzcie się do roboty, nie ma co długo czekać, bo następni przychodzą. Tak.
Tak, tak. Tutaj asystent menadżer jest już, więc, y, ogromnie tak, idziemy po igla menadżera.
Super, gratulujemy.
<laughs> Mam nadzieję, że, że tak, że to oczywiście wszystko jest do, do zrobienia. Forever mnie zaskoczyło to, jak czasem dzieje się magia po prostu, że rzeczy niemożliwe stały się możliwe i dlatego mówię, nie skupiam uwagi, co może nie wyjść.
Mhm. Podążasz y, absolutnie za swoim liderem, y, za Agnieszką Gurlan, której to nazwisko padało, jest jednym z lepszych sponsorów y, Europy, świata. Ma znakomite rezultaty, jeżeli chodzi o sponsoring oraz doprowadzenia tych nowych osób do awansów, do rozwoju. Również jest częstym gościem tutaj w Polsce. Czy masz jeszcze innych mentorów, liderów czy wzorce spoza firmy nawet, którymi podpierasz siebie czy się w momentach jakichś takich trudniejszych albo szukasz rozwiązań?
Oczywiście, że mam. Tak.
Chcesz o nich mówić, czy nie?
Mogę powiedzieć. Em, Marta Manters bardzo mi pomogła z mentalem.
Mhm.
Um, I no, Eric Worre był zawsze moim takim mentorem numer jeden, odkąd dwa tysiące siedemnasty rok się zaczął. <laughs>
Ale myślę, że to możemy wspólnie podzielić. Bądź Pro jest lekturą obowiązkową dla każdego, kto jest w networku.
Tak.
Powinno się to przeczytać sto razy, zrobić notatki, nauczyć na pamięć i starać się jak najwięcej wdrożyć w życie, bo Eric Worre pod tym względem jest absolutnie no, mistrzem i, i ja też jestem wielkim fanem tegoż właśnie szkoleniowca, mentora i, i znakomitego fachowca.
Tak.
Co byś chciał powiedzieć swoim ludziom i również tym, którzy dopiero dzisiaj cię być może poznają i zechcą się z tobą skontaktować, żeby pójść twoją drogą?
Mm. Żeby szli po swoje, przede wszystkim skupili się na celu właśnie i ponieważ jeżeli dla, myślę, zwykłego faceta takiego jak ja jest to możliwe, to dla każdego jest to możliwe, bo niczym się nie wyróżniam od nikogo.
Bardzo się cieszę, że przyjąłeś zaproszenie tutaj do naszego studio.
Dziękuję również.
Dziękuję za rozmowę. Super, że mamy, tak jakby że teraz będziemy patrzeć w tamtą pewnie kamerę główną. Super, że mamy również tą męską stronę biznesu, bo biznes mocno sfeminizowany wydawałoby się, ale miejsce jest dla każdego. My też możemy tutaj budować swoje, spełniać marzenia i pomagać innym. Bardzo, bardzo ci dziękuję, Wiktor, i życzę sukcesów, życzę spełnienia marzeń przez ciebie i pomocy innym, by również swoje marzenia spełniali.
Dziękuję za zaproszenie.